Tak naprawdę no to jest coś dla mnie niesamowitego, tak, bo to są tysiące małych twierdz, tysiące małych bitew. Niemcy i Węgrzy walczą o każdą ulicę i o każdy dom, budują, tworzą barykady, zagradzają drogę pojazdom pancernym. W daszach rozmieszczają karabiny maszynowe, cały czas czają się gdzieś na ulicach czy w, czy w piwnicach czają się łowcy czołgów z pancerfaustami. Pojedyncze kompanie czy bataliony węgierskie no, są w stanie zatrzymywać całe sowieckie dywizje czy korpusy. Zresztą no, to, to znowu ten, ten pierwszy batalion spadochronowy, który tak złoił skórę sowieckiemu czwartemu korpusowi pancernemu gwardii w listopadzie, jest, znów bierze udział w walce. Niemcy bardzo chwalą zresztą węgierskich spadochroniarzy. Oni cały czas ruszają do kontrataków. Jeśli Sowieci zajmują nawet jaką, jakąś ulicę, to zaraz wypuszcza się, wychodzi węgierski czy niemiecki kontratak. Jeden batalion Budapeszt, to był złożony z Węgrów, z węgierskiej policji, broni się przez cały czas na linii kolejowej i nie pozwala Sowietom jej przekroczyć. Ten opór jest naprawdę niesamowity. Sowieci tracą morze krwi. Jeszcze to zaciekłość obrońców, zwłaszcza węgierskich, potęguje to, że do szturmu miasta Sowieci wprowadzają siódmy korpus rumuński generała Nicolae Sowy. A jak powiedziałem, nienawiść węgierska do Rumunów za nie tylko za zadawnione urazy terytorialne, no, o spór o Siedmiogród, ale także ta wściekłość za zdradę, za zdradę sojusznika na polu bitwy jest gigantyczna, więc jeśli tylko gdzieś się pojawiają Rumuni, to Węgrzy wypuszczają natychmiast kontruderzenie, atakują ich z furią. Na przykład